Ta. Również zmieniam się Zmieniam się. Zmieniam się. Dobra, weź tego, zmieniam się w kłonia. I pędzę na ciebie, żeby starowałaś twoje marne stworzenia. Chodźcie. Wyszły skłon. Chodźcie, Nie, no oczywiście. Zmieniam się w. Nic nie ma zależności od kłonia. To Komaraj, w tej Jaha! <śmianowicie> <Bez Barda Kalena. śmianowicie> to jest Warda Kalena. To jest Warda Kalena. Chyba, coś ci nie tak chyba wyszło. Zagierzam w paszczę i połycham się do moich trzech. Przemieniam się! Wezmę na kalena. <śmianowicie> kalena i nazywam ciotkę. <śmianowicie> nie, nie ma nic silniejszego, ale Warda Kalena! To nie ma... Dobrze, nie ma nic silniejszego. <śmianowicie> to jest wielka zaraza. Możesz przejść dalej.